Denerwujesz się, najdroższa?
Troszkę, ale przede wszystkim czuję się głupio w tym stroju.
Izabelo, jesteśmy tu po to, by świętować, a nie wspinać się na drzewa w twoim ogrodzie. Poza tym wyglądasz świetnie. Sam Elrad uśmiecha się dziś, patrząc na Imperium Gryfów.
Zebraliśmy się tu dziś, by być świadkami zawarcia związku małżeńskiego między naszym ukochanym władcą Nikolajem, królem naszego świętego imperium i cnotliwą panną Izabelą, klejnotem księstwa Greyhound.
Wuju, zabierz Izabelę w bezpieczne miejsce!
Nikolaj!
Chodź pani, szybko.
Za tobą!
Miasto jest oblężone. Musimy wycofać się do Pałacu Letniego.
Nie! Nie mogę go zostawić!
Chodźmy, to jest wojna, a wszak ty nie jesteś wojownikiem.
Mądrze mówisz, Godryku, lecz wciąż boję się o Nicolaia.
Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w nowej giereczce na kanale Heroesy piątka Might and Magic. Mam nadzieję, że przyjmiecie seryjkę, że wam się spodoba. Będziemy grać kampanię głównie raczej, może kiedyś się pojawią odcinki z jakiegoś multiplayera, bardziej na hoście oczywiście, bo multiplayera już w Heroesach nie ma, przynajmniej nie w starszych wersjach. Yy, w tą grę kiedyś grałem. Czy kampanii nigdy nie przeszedłem w niej, po prostu mnie nudziła. Yy, I dodatkowo kiedyś ogarniałem, teraz to już może być tak średnio. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie, jeśli będę straszliwie lamić. Oczywiście spróbujemy zagrać na najwyższym poziomie trudności, tylko muszę na początku wiedzieć, gdzie mogę go ustawić. A, już widzę. Okej, więc zagramy na najwyższym, heroicznym poziomie trudności. Miejmy nadzieję, że się nam poszczęści. I teraz tak, kampania, królowa i królowa. Jedziemy. Inwazja demonów to ponura wiadomość dla Imperium, dla Imperium Gryfów. Przepraszam, ale jestem troszeczkę zaspany i mogę się właśnie mylić. Król Nikolaj został zmuszony do przełożenia swojego ślubu, aby móc ruszyć na pierwszą linię frontu i poprowadzić swoich rycerzy do walki. Wyczekująca w bezpiecznych murach pałacu letniego Izabela otrzymuje smutne wieści. Mam nadzieję, jak już mówiłem, że wam się seria spodoba. Nie oczekujcie, że będę świetnym graczem i że odcinki będą jakoś często, bo też musi mi się chcieć, żeby nagrywać te Heroesy, bo to jest już stara gierka i fajnie jest do niej wrócić, mam do niej sentyment, ale wydaje mi się, że lepiej będzie, jak akurat poczuję pokusę, żeby to nagrać, także pisanie jakichś komentarzy albo proszenie mnie prywatnie, żebym jak najszybciej nagrywał, myślę, że nic nie zmieni. I a propos ustawień właśnie dźwięku, mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać, że nie jestem za głośno ani nic z tych rzeczy.
Zachowywałaś się ostatnio nieco dziwnie, Beatrice. Dobrze się czujesz?
Ja? Cóż, chyba tęsknię za domem. Czuję się poddenerwowana i znudzona.
Może tutaj jest i nudno, moje panie, ale przynajmniej z dala od zawieruchy wojennej.
Nie na długo. Dziś rano przybył kolejny posłaniec. Demony opanowały Hardwick i Tornam. Albo pójdziemy na wojnę, albo wojna przyjdzie do nas.
Jakieś wiadomości od Nicolaia?
U niego wszystko w porządku, ale moja pani, on jest młody i brak mu pewności siebie. Wstydzi się jednak poprosić o pomoc. Wiem, że zakazał nam się stąd ruszać.
A my go usłuchamy. Młody czy nie, jest królem. Nakazano ci tutaj zostać, a mnie nakazano cię chronić. To proste.
Ale imperium jest w niebezpieczeństwie. Czy nie powinniśmy czegoś zrobić?
Czemu Nicolai był przeciwny poproszeniu o pomoc elfy i magów albo krasnoludów?
Elfy z trudem dochodzą do siebie po ostatniej wojnie. Magowie! Bluźniercy dowodzeni przez Cyrusa. Człowieka, któremu wydaje się, że jest Bogiem. Nicolai nie zapomniał, że Alaron i Cyrus powrócili żywi z wojny zaćmienia, w odróżnieniu od jego własnego ojca.
Gdyby jednak tu był, być może poprowadziłby nas w inny sposób.
Być może, jeśli faktycznie jest tak źle.
Dwa kolejne miasta, Godryku. Czy to dostatecznie źle?
Proszę, Godryku, pomimo iż go nie lubisz, wyślij poselstwo do arcymaga Cyrusa. Jego magia bardzo by się nam przydała w starciu z demonami.
To, co mówisz, brzmi rozsądnie, ale ten Cyrus i rozkazy króla.
Dla dobra imperium, Godryku, które jest ważniejsze od każdego króla, nawet takiego, którego bardzo kochamy.
A co z nami? Czy powinniśmy zawiadomić elfy?
Ty to zrób. Jesteś dostatecznie mądra, by negocjować z Alaronem. Masz doświadczenie w dyplomacji. Co do mnie, zawsze lepiej czułam się w obozie niż na dworze królewskim.
Ale moglibyśmy pojechać razem.
Ja? Pojechać do Ailoran? Beatrice! Zadziwiasz mnie. W klasztorze byłaś taka nadopiekuńcza.
Więc zostaniesz tutaj?
Ależ nie. Zorganizuję oddziały chłopskiej milicji. To bardziej pasuje do moich umiejętności.
To zbyt niebezpieczne.
Będę otoczona żołnierzami w samym sercu Imperium Gryfów. Sądzę, że będę bezpieczniejsza niż gdziekolwiek indziej.
Jak sobie życzy moja królowa.
A więc do dzieła. Znajdziesz mnie gdzieś pomiędzy tym miejscem a polem bitwy. Na wojnę!
Na wojnę!
Okej, moi drodzy, już jesteśmy. Sprawdzam jeszcze, nagrywa się świetnie. No to cóż, lecimy. Okej, lewym się chodziło. Oddalimy sobie. Eee, dobra, dobra, dobra. Otrzymałeś pierwsze zadanie, aby je odczytać, wyciśnij. Dobra, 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 damy radę jakoś. Zbierz stu chłopów, zbierz dwudziestu pięciu zbrojnych. Okej. Ich tam nic nie ma już, okej, okej. No i oni się pewnie przyłączą, tak? No, dobra, ja wiem, co to daje. Dobra, ja wiem chyba, gdzie mam iść i tak. Czemu ja mam... Punkty, pokaż trasę, odcinku, kamera. Nie, nie pokazuj samouczku, zastosuj. Dobra, ja wiem, co robię. Spokojnie. Co, co tu w ogóle było? Nic nie było, okej. To lecimy dalej. Już po ładnej muzyczce jest, soundtracku. Złoto weźmiemy, weźmiemy, na zbrojnych się przyda. Mamy pierwszą farmę, z której, z której będziemy rekrutować chłopów. Przyda nam się na pewno. Okej, i gdzie byśmy najpierw poszli? Ja bym po złoto poszedł jeszcze. I teraz tutaj. Bo to nam dało na jedną bitwę, tak? Tak, w czasie następnej bitwy. Cyk. Ale powiem wam, że dobrze tak wrócić, klimacik jest naprawdę zacny.
Szczególnie ta, te soundtracki fajnie naprawdę wchodzą. Prawdopodobnie jak to oglądacie, to niedługo pojawi się seria miesięczna z Mount and Blade'a, niezależnie czy będzie oglądana czy nie. No a my w tym czasem lecimy ciągle przed siebie. Bo nie ma co. Jeszcze wiecie co? Przyciszę trochę muzykę, bo boję się, że mnie zagłusza. Okej. No i lecimy tutaj. A, za mało punktów ruchu. Ale w sumie czy drewno nam jest potrzebne? Nie mamy misji na czas, co prawda, więc mogę wziąć te drewno, no. I lecimy po chłopów. Bierzmy na razie wszystko, co się da, może w jakimś zamku będziemy się rekrutować. Ja nie znam naprawdę tej kampanii, chociaż w nią gram, to nie pamiętam.
Wynoś się z naszych pól! Nie chcemy cię tutaj!
A cóż to za niesubordynacja?
Mówią, że wojna idzie źle, moja pani. Słyszeliśmy, że demony zabijają wszystkich na swojej drodze i pożerają martwych. Nie chcemy iść.
Tchórze! Imperium Gryfów zwycięży!
Cóż, w takim razie poradzi sobie bez nas. Zostajemy tutaj, a teraz wynoś się z naszej ziemi!
Wypełnicie swoją powinność wobec króla, nawet jeśli będziecie musieli to robić w łańcuchach. Brać ich!
Okej, będzie bójka. Nie wiem, czemu mi myszkę ciągle tam odsuwa, w sensie kamerę. O dobra, trzynastu, damy radę nawet, o, proszę. I cyk. Bardzo ładnie idzie, a to jest heroiczny, nie? Dobrze zaznaczyłem. Mogę gdzieś sprawdzić poziom całej kampanii? A tu ma, mamy dziennik misji. Plecak, tydzień, dobra, dobra. Ciekawie. Okej, okej, fajnie, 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 nie powiem. No to lecimy na rolników, zgódź się, dziękuję. No i czekamy. Cyk, kolejni. Okej, pierwsza misja zrobiona. Tylko tak, bo wiecie, problem jest taki, że jest koniec tygodnia, a co tydzień dla niepoinformowanych respią się jednostki. Aula bohaterów. I po prostu obawiam się, że nie mogę tam wrócić. Ja chciałbym bardzo do tych wszystkich tutaj, no, wiecie o co chodzi, tych koszar i tak dalej. Okej, trzydziestu siedmiu chłopów kolejnych. Oj, i teraz tak, poczytamy. Liczba. Mm.
Weźmiemy dyplomację. Weźmiemy dyplomację. Trochę nie bez powodu. Jeszcze tych rolników spróbujemy przy... O! Nie, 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 nie uciekamy. Zginiecie za niesubordynację wobec imperium. Moi drodzy. Ej, no, liczby są bardzo małe. Czy poziom heroiczny wskazuje na to, że komputer, jakby gracze, będą silniejsi, bo jednostki na razie są naprawdę słabe. Czuję się jak na łatwym. Obijmy. Nie, w sumie nie sprawdziłem, jaki mają ruch, bo może już mnie dogonią. Oj, oj, źle, źle. A, nie dogonią, dobra. To jeszcze poczekamy. Cyk. I teraz tak, tego kasujemy. Tego kasujemy. Ja bym tych chłopów ulepszył, ale niech będzie, niech będą tacy. Nowy cel, no, no, no. Zajmij garnizon, Izabela musi przeżyć. Nie wiem, gdzie jest garnizon. Czy ktoś mi podpowie, gdzie jest garnizon? W tą stronę będzie garnizon? Nie wiem, ale wezmę zbrojnych. Cyk, kolejni zbrojni. A jeszcze nie wzięliśmy tutaj. A tu byli kolejni chłopi. Ajajaj. Ale odczekamy i wejdziemy wyżej. I tu pójdziemy. O proszę. Ale nie, niepotrzebna nam chyba walka z nimi. Już zostawmy ich. Ty. Szkoda, szkoda. Ale weźmiemy tych. Cyk. I przejdziemy tędy i zgarniemy tych chłopów i ruszymy dalej. Myślę, że to nie jest aż taki zły pomysł. Aha, nie zgarniemy ich. Dobra. Mm, teraz będzie tydzień. Akurat zanim skręcimy dobrze, to możemy od razu się udać tutaj do gospodarstwa i wziąć kolejnych chłopów. Proszę bardzo. Zgodzimy się i lecimy tutaj. I tak będą wyglądały, moi drodzy, te gierki właśnie. Tak będą wyglądały te gierki z, e, z kampanii, że często właśnie będę biegać. No, niedużo jest cutscenek w Heroesach, ale są, są. Więc oczywiście ten... A, a co to ma być za niesubordynacja? Czemu oni są przeciwko mnie? Jeszcze jakby jakieś nie wiadomo co pilnowało. Obijmy krzyżowcem, będzie najniebezpieczniejszy, mi się wydaje. Ma najmniejszy ruch, ale... Chociaż nie wiem, czy nie taki sam.
Dobra. I on już mnie sięga, on nie i on nie. Wycofamy się do tyłu wszyscy. Oj. Sięgnie mnie, kurde, no to tu. A to nie był krzyżowiec, to był zwykły zbrojny, dobra. Szkoda, że rolnik nasz nie miał ruchu wcześniej. E, on nas teraz by dogonił, więc się cofniemy o jedno pole. Okej, i teraz są w naszym zasięgu wszyscy, znakomicie. Zaryzykujemy, może by... Nie, niestety dostaniemy kontratak. Kurczę, szkoda, szkoda, szkoda. Liczyłem na tą obronę. No ale dobra. Wychodzi na to, że i tak by nas zaatakował. Tylko możliwe, że stracilibyśmy jednego, a nie dwóch krzyżowców. Mam problemy z inicjatywą tutaj ewidentnie. W tej grze. No cóż, straty muszą być. O, właśnie takiego <laughs> ataku się spodziewałem. Aj, moi drodzy, moi drodzy, jest źle. Ja chcę to wczytać. Zrobimy to inaczej, wiecie co? Bo nie, bolą mnie takie straty, naprawdę. Zrobimy to troszeczkę inaczej. I teraz tak. E, jak się rozdzielało? O, dziękuję. Podzielimy jeszcze. Cyk. I jeszcze jednego. Okej, i teraz tak. O, w sumie jeszcze ten. O, dobra. I teraz tak. Oni są tutaj rozstawieni. Rolnicy u nas najszybciej padają. Musimy to inaczej zrobić. Ja nie mam czarów, mam tylko te morale. Hmm. Najwięcej mi zada ten zbrojny. Może wykończmy zbrojnego najpierw, spróbujmy. dwudziestu sześciu zbrojnych jest. No spokojnie, poczekamy. O, nie ma nawet... Za... Ma zasięg. Tak staniemy. A ten trochę nam odsłoni ich. On już go sięgnie. Ale zmarnuje atak. Czy ty dobiegniesz? Nie dobiegną.
Okej. Ten go wyłapie. Okej, okej. Na razie pasujmy. I ty do tyłu. Krzyżowiec tutaj. Mm. Nie ruszaj się, mogą cię zabić. Okej. Krzyża e, zbrojnego. Dobra, kolejny trup. I teraz tak, mam wyciągniętych dwóch. Ten ma najszybciej kolejkę, jest też zbrojny. I on mnie nie złapie, jak pójdę tędy. I teraz tak, zbrojny się maksymalnie dotąd ruszy. Czyli nas nie zaboli, jak pójdziemy tu. I... No i tym nie musimy się ruszać, bo niezależnie co zrobimy, to będzie odsłonięty nasz krzyżowiec. Okej. Okej, okej, okej. To zrobimy tak. Obijemy znowu tego. A krzyżowiec się wycofa. Znowu. Okej, wiedziałem, że uderzy w rolnika, tylko byle ten mnie nie uderzył, bo strasznie dużo ich nam pójdzie. Teraz tak, on ma do nas zasięg, więc się oddalimy o jeden kroczek. A... No tutaj spasujemy, moi drodzy, nie wiem za bardzo, jak on chce do mnie teraz dojść. O, może zabiję tego rolnika. Nie, tego zabiję. Zmarnował kontrę, okej. Kolejna obitka. Jaki on ma teraz zasięg? Może dojść, więc go zostawimy. Cyk. Rolnik się nie ruszasz. Nie ruszasz się. Oj, szkoda, że nie zabijecie na hita go. Ile bijecie? Dziewięć. Siedem. Wasza obrona jest niezła. Dobra, poświęcimy trochę chłopów. Teraz oni zaatakują. Teraz naszych tych... O, proszę, szczęście jakieś? Nie. Okej, ja nic nie mam, więc mogę go obić. Teraz nasz chłop. Dobra, za jednego. Trzech, trzech. Dobrze. Teraz piętnastu. Trochę boli, ale mamy. A, no nie, przeżył. No teraz go mamy. Także bardzo dobrze, no moi drodzy, prawie się udało. Więc nie jest źle. Cyk, łaska. Łaska. Lepszy kontratak może. Pozwala podnosić określoną liczbę wojsk ludzi o jeden poziom co tydzień.
E, poza tym liczba obrażeń zadawanych. Mm, to tak sobie. Dobra, to nie mam nawet przystani jeszcze, więc nie będę myśleć o tym. A, cutscenka.
Tyle oddziałów powinno wystarczyć, jak sądzę. Lecz nie mogę nimi dowodzić osobiście, zdezerterują. Wkrótce będę przy tobie, Nikolaju.
Hurra! Gryfy na wieki!
Znowu nam zjechało. O, widzicie, skończyliśmy. No, no. Dobra, pierwsza misyjka zrobiona. Mm, no ale jaki bonus wybierzemy, to już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało i trzymajcie się. Cześć, cześć.